Dzień dobry, witam się w kolejnym odcinku testowania na tapecie. A dzisiaj <laughs> będzie zapach BlAck Opium Intense. Wydębiłam wczoraj z okazji Black Friday taką próbkę e, przy okazji innych zakupów, o czym zaraz zresztą będę opowiadać, bo muszę jeszcze dogłębniej potestować właśnie ten zapach. Wyleję sobie teraz dziewiczą, e, dziewiczą próbkę, jeszcze nienaruszoną. W zasadzie nie próbkę, tylko płyn. O, ten płyn jest trochę szarawy, ale śmiesznie. Nie powinnam rozcierać, wiem. Hmm. Odruch, dobra. Niech to troszeczkę odparuje ten alkohol. I zaraz będziemy testować sobie ten Black Intense. To chyba tylko będzie upewnienie się po prostu w mojej opinii. Już wiecie, jak w poprzednim filmie piałam na temat tego BlAck Opium Intense, że nic się z tym nie równa, że w ogóle wow. No i chyba, chyba podtrzymam tą opinię, ale zobaczymy jeszcze. Wie-, wiecie, nie zaszkodzi potestować. Dobrze, na twarzy już mam serum nałożone. Ehm, już taka końcóweczka mi została. C plus D Lirene Vitamin Energy. Skoncentrowane serum. Takie fajne, energizujące. E, co jeszcze? Pomalowałam już brwi. Mm, uczyniłam to za pomocą Wibo Eyebrow w kolorze Dark Brown e, oraz moim nieśmiertelnym pędzelkiem Zoeva. Mm, nałożyłam też korektor Helena Rubin, Rubinstein zero jeden, żeby mieć jakieś takie płótno, wiecie, pod nakładanie naszego piątkowo-fridayowego zakupu, którym jest tadam, tadam, ta paleta Tarte. Chodziła za mną strasznie długo. Stwierdziłam w końcu, że no dobra, skoro tak o niej myślę i w ogóle, a dostałam jakąś tam premię, to wiecie, to może się skuszę, zwłaszcza że jest obniżka w sklepie na tę paletę. W środku paleta, trochę zasłonię lustro, wygląda tak. Lustro jest olbrzymie, nie zniekształca. Jest też tutaj tusz do rzęs, jest liner żelowy, no i przepiękne cienie, które można sobie tutaj zobaczyć. No i pędzelek jest też dołączony. Brokaty to jest po prostu mistrzostwo świata. Zwłaszcza ten brokat mi się tutaj podoba. Jedyne, co mi przeszkadza w tej palecie trochę, to to, że cienie nie są podpisane. Opisy są owszem, ale tutaj z tyłu albo na pudełku można je znaleźć. I ten glitter, który mi się podoba, ma nazwę Party Time. Mm, coś dla mnie. Jest oczywiście też folijka, taka wiecie, ze śnieżkiem padającym, Winter Wonderglam.
To jest kolekcja świąteczna Holiday dwa tysiące dziewiętnaście. Chyba tak, Tarte Holiday hashtag. No dobra, no to wypadałoby zacząć. Przed, przy, przedłożę sobie tutaj pudełko, żeby mówić Wam nazwy cieni, które będę używać. Może niekoniecznie do góry nogami, będzie to troszkę wtedy utrudnione. Yy, I czemu nie? Wyjmę ten pędzelek, który tu jest dołączony. Jest bardzo elegancki, ze złotą skówką, złotą rączką i mm, dość przyjemny, miękki. Z jednej strony taki do blendowania, z drugiej strony taki płaski do nakładania, mm, albo na dolną powiekę też. No dobra, yy, na początek może wyrównam sobie korektor, też tym pędzelkiem, a co? I nałożę na jaśniejszy cień, taki cielisty, bardzo ładny kolor, cielisty podług brwiowy. Okej, zobaczymy, czy się nie rozczaruję tutaj, bo jeszcze pierwszy raz dotykam tej, tej palety, tak w sensie, że robię nią makijaż, to jest naprawdę pierwsze wrażenie, nie wiem, może będę żałować, mam nadzieję, że nie. Teraz stroną do blendowania nałożę jakiś taki beżyk sobie, o, ten może, a zapomniałam powiedzieć, pod łuk brwiowy dałam Up to Snow Good, a teraz w załamanie może dam Reindeer Snack. Reindeer w zasadzie, ternifer. Dobra, i nakładam. Nakładam tu. Całkiem przyjemnie, nie mają jakiejś takiej szalonej pigmentacji. O Boże, muszę, muszę mieć BlAck Opium Intense. Nie mają jakiejś szalonej pigmentacji, ale to dobrze, bo łatwiej chyba z nimi będzie przez to pracować. Zawsze lepiej dołożyć trochę intensywności, niż zrobić sobie po prostu takiego kleksa, a potem ani w lewo, ani w prawo, nie wiadomo co z tym zrobić. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę, nie jestem zadowolona. Wiecie, dzisiaj będzie naprawdę glitterowo, świątecznie, już w zasadzie makijaż taki, myślę, że trochę sylwestrowy. Ech, dzień jest słoneczny, będę wyglądać jak bombka choinkowa, ale czego się nie robi a, dla... No dobra, chciałam wypróbować tą paletę po prostu, no. Boże, będę się usprawiedliwiać. No, no tak, no jak się ma nową zabawkę, to się chce nią bawić. I myślę, że ta zabawka będzie dość ciekawa. No dobra, powiedzmy. Teraz jakiś bardziej mm, precyzyjny pędzel. Wezmę, tylko który? Mm. Dobra, może Zoewę dwieście trzydzieści jeden. Taką kuleczkę już bardziej precyzyjną i trochę ciemniejszy cień. Nałożę jeszcze głębiej w załamanie. To będzie jeszcze ciemniejszy brąz, brąz o nazwie Bobsled. Bobsled. No nie, prawie jak bobsleigh, no dobra. A jeszcze zahaczę sobie o kącik zewnętrzny.
Okej. O, tutaj bardziej w załamaniu podziałam. Kącik zewnętrzny też się zaznaczy i resztką cienia przejadę, przejadę sobie na dolną powiekę. Na drugim oku uczynię to samo. Zewnętrzny kącik. Jejku, jestem zakochana, ja muszę je... <laughs> Nie no, przydałaby się jeszcze z jedna premia. No. I tutaj myślę, że koleżanka z pracy mnie zrozumie. Aniu, znowu Cię pozdrawiam. Przydałaby się jeszcze jedna zdecydowanie. Bo na Black Friday to, to co dostaliśmy, to jest troszkę za mało. Ale mi chyba się nigdy nie dogodzi. Ja bym mogła, wiecie co? Wydać każde pieniądze. Naprawdę każde. Ile bym nie dostała, to tyle bym mogła, wiecie, przefanzolić. A jeszcze trochę, ale bardzo ładny, bardzo ładnie się rozcierają te cienie. Trochę się bałam, bo wiecie, ta paleta, jak zobaczyłam, jest made in China. Nie jest robiona w U S A, jak to zwykle palety Tarte, tylko w Chinach. I troszkę się bałam, co to będzie, co to będzie. Ale jak widzicie, nie ma tragedii. Troszkę wyżej pojadę z tym brązowym w zewnętrznym kąciku. Wblenduję go lepiej. Po co mi to było? W ogóle też, że mam już d-, mam już dwie, dwa nowe flakony perfum, ale, y, planuję w grudniu zrobić taki, no taki znowu film o nowościach w mojej kolekcji. Zauważyłam po poprzednim, że bardzo polubiliście ten film, więc czemu nie? Jak tylko coś się pojawi więcej, no bo z jednym flakonem nie będę tu startować, to no to pokażę, co tam nowego przybyło. Moim zdaniem bardzo fajne nabytki. I podejrzewam, że jeszcze w grudniu coś, coś wpadnie. Także czekamy i zobaczymy. Poza tym, z tego co zauważyłam, w ogóle obudziłam się rychło w czas, e, powoli się zbliżam do dwóch tysięcy subskrybentów. E, bardzo proszę, kto może, kto chce, niech mnie wspomoże jeszcze dodatkowymi, e, subskrypcjami, będzie mi bardzo miło. E, I teraz może jeszcze bardziej za-, przyciemnię zewnętrzny Black Diamond, tym, tą czernią, tym samym pędzlem zresztą to zrobię, albo nie. Nie, bardziej jeszcze precyzyjnym. Takim oto maluchem Hakuro H siedemdziesiąt osiem. Wezmę, nabiorę tej czerni. Tylko troszkę tutaj przeczyszczę to, dobra. I tak już bardzo precyzyjnie w zewnętrzny kącik wsadzę tą czerń. Mm, hmm, hmm, bardzo fajna ta czerń, muszę powiedzieć. Bardzo, bardzo fajna. Jest dość intensywna. No może to nie jest szczyt czerni. Jeszcze sobie w zewnętrzny kącik też to wsadzę, żeby połączyć.
No, fajnie, fajnie. Nie powiem, że nie. I tym pierwszym pędzlem, tym podwójnym z, z palety, wezmę, nałożę tego pierwszego cienia znowu Reindeer Snack. Jakby przekąska dla renifera, tak bym to przetłumaczyła. Ciekawe, ciekawe. I jeszcze zaznaczę tutaj brąz. Kurczę, naprawdę nie żałuję. Jeżeli chodzi o maty, to nie żałuję. Brokatów się trochę obawiam. Boję się, że będzie osyp, dlatego zaczęłam od odwrotnej techniki malowania, czego zwykle, jak wiecie, nie robię. Wyczyszczę tutaj zewnętrzną krawędź. Zwykle tego nie robię. Raczej zaczynam od makijażu twarzy, a później przechodzę do makijażu oczu, ale tym razem trochę się bałam, trochę scykorowałam, przyznam się szczerze. I tak, i chyba, dobra, spróbuję na sucho nałożyć i zastanawiam się, który glitter trafi na środek powieki. Zaszaleć? Zaszaleję. Albo wiecie co? Nie, zrobię inaczej. Wezmę ten granat Midnight Magic, taki piękny granat z tej palety. Użyję do tego płaskiego pędzla tej strony. Nałożę tutaj, żeby mieć bazę pod brokat właśnie. Ale jestem sprytna, naprawdę. Nikt by na to nie wpadł. Kładę sobie tutaj na no, większość powieki ruchomej. Powiem Wam, ten granat hmm, robi się taki trochę zielonko, zielonkowaty, ale myślę, że jak się dokłada, to tak, to granat jak najbardziej. Tu widać. Trochę zanieczyściłam sobie, ale nie szkodzi. Dobra. Jest podkład pod brokat. Okej. Hmm, ale ciemno. O, okej. Drugą stroną spróbuję w ogóle pędzlem nałożyć któryś z tych brokatów. Mm, kusi mnie Party Time i chyba to zrobię. Party Time, ten taki zwariowany najbardziej z tej palety. Nałożę pędzlem. Czy mi się to uda? Czy coś się przeniesie? Tyle na pędzel się nabrało. Nie wiem, czy to widzicie, czy to tego nie widzicie. I będę... O kurczę, o kurczę, blaszka. To się nabiera bez bazy, słuchajcie. Wow. To się nabiera bez bazy. Ja pierniczę, nie wierzyłam. I w ogóle nie palcem, tylko, tylko pędzlem. A ja się głupia bałam. To w ogóle, zobaczcie, to się to przylega do tego pędzla. I pierdut na powiekę. No, osyp jest trochę. Dobrze, że nie miałam najpierw e, makijażu twarzy, powiem Wam.
Zapach jest kawowo, taki mm, ciemny, ale on nie jest... Ten podstawowy Black Opium ma taką jakąś świeżość w sobie mimo wszystko. Jakąś taką, no nie wiem, a ten nie. Trochę wyjadę na górną część powieki. A co? Kto mi zabroni? Nikt mi nie zabroni. A ten jest taki przytłumiony, trochę bardziej bliskoskórny, mam taką wra- takie wrażenie, bardziej taki intymny. O ja ci się dziękuję, o ja cież dziękuję. Nie no, ludzie. Ludzie, trzymaj to. No tak. <laughs> Nie potrzebuję palca, nie potrzebuję glitter primera. W zasadzie to może i mnie by nie potrzebował, no ale jednak jeszcze sobie rozetrę tutaj tym brązem na początku, który kładłam, tym takim żarełkiem dla renifera, już po polskiemu nazwę. Okej. Trochę porozcieramy te granice, żeby nie było ostrych. Ale kurczę, kurczę blaszka, ja jestem zadowolona. W kącik jeszcze coś wyciapnąć trzeba było. Taką kulkę do tego Zoewy wezmę i to jest Zoeva. Jakiś włos się tu zaplątał. Zoeva dwieście trzydzieści. Ale tutaj to już bym jakiś metal dała w kącik. Co by tu mogło pasować? Może złotko jakieś? Hmm. A może nie? Dobra, może taki rozświetlający cień. Wygląda na takiego. E, to jest Pop Fizz Clink. Hmm. Metalik. O, kurczę, rozjaśnił mi i wyszła <laughs> zieleń. Bo trochę mi tego y, granatowego tutaj w kącik weszło. Boże, jak profesjonalnie dmucham. Y, no i tak. I tutaj jeszcze rozblendujemy. Na dolną powiekę. Ale ciekawy to efekt. Jest to ciekawy efekt, nie powiem. Hmm, nie spodziewałam się go do końca. Zamysł był inny, ale czasami wiecie, nie wychodzi tak jak chcemy, tylko tak jak samo chce. I koniec. Dobra. Ale ja pierniczę, mówiąc brzydko, ja bardzo przepraszam, ale hmm, głowę urywa. Dla mnie głowę urywa. Naprawdę. To jest taki efekt, słuchajcie, na Sylwestra, jak idziecie na jakiś bal czy coś, to mówię Wam, że warto się przyjrzeć tej palecie, zwłaszcza teraz na Black Friday są w miarę dobre mm, ceny tego dobrodziejstwa i można wyhaczyć właśnie w dobrych cenach, jak się zechce.
Okej. Jeszcze na dolną powiekę bym coś położyła, jakiś cień. Tylko, że mi się, jak się rozpędzę, to zaraz to schrzanię i będzie. Mm, coś takiego. Hu, hu, hu. Nie no, nie będę kombinować za bardzo. Znowu ten brąz, ten snak dla reniferów. Położę. O. Położę snaka dla reniferów, a co tam? Taki zewnętrzny, zewnętrzny kącik to przyciemnię tym brązem jeszcze raz poprawimy. A co? Okej. Tutaj myślałam nad eyelinerem, ale hmm, chyba nie będę go nakładać, bo i tak nie byłby zbyt, zbyt widoczny. Ten, mm, ten cień tutaj błyszczący jest po prostu, to jest, to jest kosmos. Naprawdę to jest kosmos. Za to nałożę sobie tusz do rzęs, o ile go wyciągnę z opakowania, no wiecie. Ym, dobra. Jakby to o, jest, wyszedł. Nie, jeszcze ten. O, dobra, mam go. Odłożę tą piękność. Zobaczcie w ogóle, patrzcie, jakie to jest blask. Moja córka myślała, że to się tak, wiecie, zmienia jak dla dzieci w tych ubraniach, ale nie, to jest w jedną stronę tylko, natomiast pięknie i tak połyskuje, trochę glitterowo, trochę cekinowo, wiecie, szałpał. Dobra, hmm, jeszcze pomaluję sobie rzęsy, sprawdzimy sobie ten tusz. To jest Tarte Light Lashes Camera four in one, cztery w jednym. No, taka szczota, no szczota, no szczoteczka taka mała. Możliwe, że pełnowymiarowa, natomiast tusz oczywiście jest miniaturą wsadzoną do paletki. E, ale fajny jest. Fajny. Nie jakieś tam badziewie. Nie skleja, to na pewno. Mimo że jest to produkt nowy, świeży, jeszcze dziewiczy, to nie skleja. Absolutnie. Bardzo fajne. Ja też nie będę tutaj za bardzo się rozpuszczać nad tym tuszowaniem rzęs, bo to pójdą trzysta jedenaście Ardell sztuczne, tak jak w ostatnim filmie. Za chwilę na kawa, wanilia, może czarna orchidea, tak bym odebrała ten zapach. Taki zamszowy, ciepły, przytulaśny. Bardzo fajny, ale czy intense? Czy on jest intense? No nie, on nie jest intense moim zdaniem. Do intense to jeszcze za słaby jest troszkę.
Ale ma coś w sobie, ma coś tą, tą magię. Jeszcze go będę testować tutaj z tej mojej próbki yy, wyżebranej, bo dostałam próbkę taką z pani woli, ale klasycznego Black Opium. Takich próbek ja już mam chyba z pięćdziesiąt. I więc poprosiłam ją, że powiedziałam, że to bardzo miło. E, już inną panią później zaczepiłam, bo kolejka była duża, więc nie chciałam tam tyłka jej zawracać, tej, która kasowała produkty, bo jeszcze miała sporo roboty, ale drugą panią zaczepiłam i poprosiłam o to Black Opium Intense. I pani mi piękną próbeczkę zrobiła i ja zadowolona wyruszyłam w drogę powrotną do haciendy. Kontenta bardzo. Z palety, no i z możliwości wypróbowania Black Opium Intense przed ewentualnym zakupem, który myślę, że nadejdzie, ale jeszcze, jeszcze potestujemy. Dobra. Teraz się rozg... O! Dobrze, że... O! Sobie właśnie, zobaczcie, pięknie na niebiesko zrobiłam. To jest nowy róż. Słuchajcie, bo wy nie wiecie, to jest nowy róż. Na niebiesko się robi, wiecie. Wtedy świeższym się wydaje, takim bardziej, wiecie, rozświetlonym. Ha! Nie no, żartuję. Dobrze, nie mam makijażu twarzy, Chryste. Dobra, zaraz zrobię makijaż twarzy. Na facjatę nałożę Teint Idole Ultra Wear Lancome w kolorze, no oczywiście zero jeden. On zero jeden jest? Niemożliwe. Jezus Maria. Jaki ja mam kolor? No to jest napisane zero jeden. No to może i zero jeden, chociaż no taki jasny by był. No chyba zero jeden jest świetny podkład, naprawdę. Zresztą zaraz zobaczycie, jak tylko doczyszczę tą moją twarz z niebieskiego różu. No tak. I wrócę już też z doklejonymi rzęsami. Zrobimy sobie tylko konturowanie. Wracam już do Was z przyklejonymi rzęsami.
Ocieplanie twarzy.
Naklej duo nakleiłam trzysta jedenaście Ardell. Popudrowałam sobie twarz Glam Powder. Podkład nakładałam Beauty Sponge'em, Glam Sponge'em, przepraszam, z firmy Glam Shop. Coś wspaniałego, naprawdę polecam. No i co? No i trzeba by było coś, jakieś kolory na, te, na tą twarz rzucić. I skorzystam z kolorów z kalendarza adwentowego, tego dużego z Glam Shopu. Bronzer pójdzie tutaj na pierwszy ruch, że tak powiem. A wezmę taki pędzel z, z B H Cosmetics. Takie sety były dostępne w T K Maxie, nie wiem czy nadal są. Natomiast bardzo fajny pędzel. I spróbuję sobie tutaj troszkę tak pokonturować, ocieplić twarz bronzerem. Zobaczymy, co, co mi z tego wyjdzie.
Natomiast z cieni jestem bardzo zadowolona. Powiem szczerze, miałam wątpliwości, no bo wiecie, made in China, no nie to, że w Chinach są złe rzeczy, natomiast oglądałam jakiś film też na YouTubie amerykańskiej youtuberki, która mówiła, że właśnie jej się to nie podoba, że ta paleta została zrobiona w Chinach, że Tarte o tym nie mówi, to jest nie fair. No ale na opakowaniu jest to napisane, a jeżeli chodzi o jakość, to ja się nie mam do czego przyczepić absolutnie, więc mi to nie przeszkadza. Yy, więc tak, no nie, no cienie są po prostu przekozackie. Przekozackie, tak się cieszę, że je wzięłam, a chodziłam, biłam się z myślami, brać, nie brać, brać, nie brać. Tak wącham dalej Black Opium Intense. Kurczę blade. No nie wiem, teraz będzie sporo wydatków, więc chyba, no, a może jakiś święty Mikołaj mi, wiecie, sprezentuję. Ale wątpię, nigdy nie dostaję perfum raczej. Chyba że od przyjaciela, czasem mi się zdarza. Natomiast tak od innych to jak wydębię, od męża powiem konkretnie co, jak i gdzie. No to wtedy, no dobrze. A tak to sama sobie robię prezenty. Dobrze, że mam jeszcze czasem za co. Czasem się zdarza, że jest. E, dobra, jeżeli chodzi o róż, no to wezmę ten z Glam Shopu pędzelek podwójny. Te kalendarze duże adwentowe z Glam Shopu już chyba są na wyjściu, w sensie już prawie ich nie ma. Ale bardzo jestem też zadowolona z tego zakupu. W ogóle te produkty, kurcze, Glam Shopowe to jest bajka. Dobra, róż sobie nałożymy. To jest rumiaszek w ogóle, co za piękna nazwa różu. Rumiaszek, a ten brąz, który nakładałam, to chłodny brąz. Z tego co wiem, to produktów tych jeszcze nie ma tak w dostępnych w sprzedaży w sklepie, poza kalendarzem. One dopiero wejdą, więc polecam od razu. Ten brąz, który nakładałam, to chłodny brąz, tak, taką ma nazwę. I może zaszaleję dzisiaj z tym rozświetlaczem, na który się ostatnio skarżyłam, że jest takim, takim pędzlem też z B H Cosmetics nałożę. Ten pędzel tutaj byśmy, ten pędzel, ten rozświetlacz byśmy tutaj nałożyli. No zobaczymy. On jest taki drobinkowy trochę niestety. Bardziej moim zdaniem to jest jak cień do powiek, ale może się przekonam. Jak się go porządnie rozetrze, to troszkę te drobinki nikną na szczęście i zostaje taka tafla. I w ogóle bokiem pędzla najlepiej tak tap, tap, tap robić. I wtedy też bokiem pędzla rozcierać.
O, ale profesjonalna nomenklatura normalnie. E, dobrze. O. Nie no, po prostu jak sroka dzisiaj wyjdę, ale co tam? Życie. Uff. No, oczywiście wszystko się zapyliło. No trudno, będę musiała z tym żyć. E, także tak jak mówię, no nie wiem, czy przed świętami jeszcze uda mi się nabyć to cudo, ale wiem, że e, ramionczka mi od stanika spadają, ale wiem, że musi, e, musi być w mojej kolekcji, a makijaż, no mi się podoba. Jest ciemny bardzo, no wieczorowy już zdecydowanie i z dużą ilością błysku, ale cienie to jest bardzo dobra jakość. Także polecam serdecznie. Polecam też serdecznie Black Opium Intense wielbicielom słodyczy, gourmand i wiecie, takich rozkosznych, intymnych, zmysłowych zapachów. Może tak bym to powiedziała. A, zapomniałam powiedzieć, co mam na ustach. Też z kalendarza Hani, z Glam Shopu, ten błyszczyk i ta pomadka. Świetnie się sprawdzają właśnie do takich mocnych makijaży oczu, bo nie zwracają dodatkowo jeszcze uwagi, uwagi na usta. Takie dzienne są te usta i bardzo fajne, bardzo fajnie się trzyma w ogóle. To, to jest błyszczyk, a bardzo fajnie się trzyma. No, więc tak by to się kształtowało. Zdjęłam już okulary przeciwsłoneczne, które służyły mi za opaskę. I tak to wygląda. Na końcu filmu, jak zwykle, tam jakieś zdjęcia, facjaty wrzucę z tym makijażem. No i do zobaczenia. Subskrybujcie kanał, bo już niedługo do dwunastu, do dwóch tysięcy dobijam, do dwunastu to jeszcze może, nie wiem, z pięćdziesiąt lat. Dobra, do zobaczenia.